W dzisiejszym odcinku nie zdążyłem włączyć kamery, miałem pierwszy sygnał. Zobaczcie. Pewnie pusta, zrobiona, ale mimo chodu. Tak szczęście niesamowite. Także szukamy i powiem więcej, coś o konkursie, bo myślę, oglądając już mam pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt pięć wyświetleń. Szkoda, że troszkę było subskrybentów, ale niezłe znalezisko, nowy las całkiem. Dzisiaj powiem szczerze, sam nie wiem, jak się miejscowość nazywa. Także jak zobaczę, to będziecie może widzieli, napiszę, sprawdzę, bo naprawdę jechałem w ciemno, się zatrzymałem i znalazłem. Patrzcie, wyszedłem, włączyłem detektor i zobaczcie. Zaraz otworzę i pokażę, co tam będzie. Także do usłyszenia za chwilę. I tam otworzyłem, nic nie było w środku. Także nie wiem, muszę się dowiedzieć, czy to takie rzeczy trzeba zgłaszać, czy nie zgłaszać. Myślę, że nie będziemy zgłaszać, bo to nie ma co, to kawałek blachy. Także śmigamy dalej. Ale też nie będziemy brać, bo to niepotrzebne, nie wiem co to, na co, co to było. Także zostawimy, ale niezły pierwszy fant i szukamy dalej. Witam, mamy oto tą pierwszą łuskę. Dzisiejszy dzień się zapowiada wspaniale. Także śmigamy. Miało nie być odcinka, ale ze względu na ilość wyświetleń jest ten odcinek i będzie konkurs. Zostawcie numerek pod filmem z komentarzem albo sam numerek, jak tam wolicie. Za dwa tygodnie rozstrzygniemy konkurs, wylosujemy jeden numerek. Jeśli chcecie, weźcie udział, jeśli nie chcecie, nie musicie brać udziału. Także zapraszam do oglądania i śmigamy dalej. Takie coś wyszło. Powiem szczerze, nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia. Także to się cieszy i szukamy dalej. Tam był sygnał sześćdziesiąt trzy. Zaraz wykopiemy, zobaczymy, co to będzie. Proszę, Polmos. <laughs> Także nakrętka znaleziona i to śmigamy dalej. I tam wyszło takie coś. Jedni mówią, że to zawleczka do traktoru, do zapięcia. Ja znajdowałem takie od pałatek wojskowych, to zależy jeszcze coś znajdę. Jeśli więcej militarnych rzeczy, to będzie od namiotu wojskowego pałatki jakieś. Jeśli nie, to będzie od traktoru. Także niezłe znalezisko i śmigamy dalej. Witam ponownie. Wyszedł to taki łańcuch, który z kolei jest do wyciągania drzewa z lasu do traktoru, jak się zakopie. Także łańcuch znaleziony, niezłe znalezisko i śmigamy dalej.
Tam mam sygnał dziewięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dziewięć. Zaraz wykopiemy, zobaczymy. Przejechaliśmy w inne miejsce, bo tam same śmieci wychodziły. Nic nie wychodziło, to mówię, przyjedź. Też napiszę, gdzie dokładnie jestem teraz, bo powiem szczerze, nie wiem. Ale to jest okolice Heilsbronn, także tu niedaleko wszystko, co te fanty moje praktycznie znalezione. Także szukamy dalej. Czekajcie, bo komary strasznie gryzą. Proszę, i puszka. <laughs> Teraz ciekawe jaka, po czym. Także wyczyszczę, pokażę na podsumowaniu. Śmigamy dalej. Witam ponownie, zobaczcie. Sygnał był pięćdziesiąt. Zobaczcie, co znalazłem. Podkówkę. Dawno nie znalazłem podkówki. Na szczęście na pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt pięć wyświetleń. Szkoda, że tyle subskrybentów nie będzie, ale konkurs będzie, także dawajcie łapkę w górę, subskrybujcie i widzimy się przy następnym dołku. Także śmigamy dalej i do usłyszenia za chwilę. Zobaczcie jeszcze raz tę podkowę. Może dzisiaj znowu znajdziemy więcej podków, będzie szczęście. Tak, już dzisiaj fajne fanty znaleźliśmy. Ta kasa, ta łuska, ale jej nie wziąłem, bo była niewyszczolona spłonka. Także nie mogłem wziąć, zostawiłem. Znaleźliśmy teraz podkowę, no i śmigamy dalej. I tam coś mamy, nie wiem, dużego, próbuję to wykopać. Także wykopię, pokażę i do usłyszenia za chwilę. Witam, zobaczcie. <laughs> Taka to podkowa. A tak sobie teraz przypomniałem, ja jestem tu obok podkówkowego lasu. To tam z tyłu podkówkowy las, w którymś odcinku dużo podkówek znaleźliśmy. Teraz znowu podkowy wychodzą, także fajnie dzisiaj dzień. I mnie się podoba, jeśli wam się podoba też, łapka w górę i subskrybujcie i do usłyszenia za chwilę. I tam ponownie już jestem przeszczęśliwy, zobaczcie. Wykopałem jakiś drut, a tu nagle buch, wyszło. Ja cię kręcę, niezłe. Także szukamy dalej, cieszę się niezmiernie, nie widzę, co tam napisane jest bardzo. Że wyczyszczę w domu i pokażę. Także <laughs> fajne znalezisko, szukamy dalej. I do usłyszenia za chwilę.
Ja cię, bo coś ostrości nie chciał wyłapać. O tak, proszę. I tam z tego dołka jeszcze wyszło, tu ogólnie, zobaczcie, tu plac taki, tu jest jakieś śmietnisko. Jutro przyjdę, dokończę odcinek, bo dzisiaj ciemnawo, późnawo. Wyszło takie coś, to jest aluminiowe. To wyszło też takie, nie wiem, blaszka, będziemy w domu rozszyfrowywać, co to jest. Drut kolczasty, następna blaszka. Powiem szczerze, to mnie zaciekawiło, chociaż nie wiem, co to jest. Jeśli jakieś pomysły, napiszcie też w komentarzach. Nożyczki wyszły. Takie jakieś druciki od wiaderek i innych rzeczy. No i wyszła taka łuska, zobaczcie. Bardzo fajna. Komary już się do mnie tu dobierają. Jak się stoi, to źle. Takie podajnik od naboi. Taka jakaś blaszka. No wyszło, wyszło tego, tu blaszka. Jest jeszcze pełno sygnału, zaraz wam pokażę. Ale ja już dzisiaj tego nie dam rady zrobić, bo to trzeba więcej czasu. Zobaczcie. Na blachę. Zobaczcie. I tu się już kończy. Powiem wam, powiem wam, dobra, wyłączam piszak. Powiem wam, zaciekawiło mnie to, bo ta łuska wyszła i tu mogą być również inne rzeczy fajne. Także jutro tu przyjdę, rozkopię to, pokażę wam, co znalazłem. I śmigam dzisiaj do domu i do usłyszenia przy następnym dołku. Tam już odchodziłem, zobaczcie, na oko znalazłem. Nic nie było sygnału, zobaczcie, fajeczka. Nie wiem, myślę, że nie jest wojenna, może troszeczkę po, ale jest jakaś sygnatura. Tak jak mówiłem, niedługo się do kamery lepszej dorobię, będą lepsze filmiki, bo jest raz, że za ciemno, raz może coś wyłapiecie. Ale ja to pokażę, jaka to fajka, jaka nazwa na podsumowaniu. Także do usłyszenia niebawem. Tam ponownie, to miejsce nie chce mnie wypuścić dzisiaj. Trochę ciemnawo, już nie łapię ostrości, zobaczcie. Wyszła łuska, pod tą fajeczką leżało, sygnał był, mówię, sprawdzę. Sprawdziłem, wyszła łuska. Także nie widać bardzo, bo to ostrość nie chcę złapać, bo to ciemno już trochę w lesie jest. Wyszło takie coś. Szczerze to nie wiem, co to jest, ale na pewno od zam- będzie od drzwi, od zamka, no i druciki takie różne. Także wybieram się już do domu, jutro przyjdę, na pewno poszukam. Także łapka w górę, jak się podoba, subskrybujcie i pamiętajcie o konkursie. Także do usłyszenia. Już szedłem do domu, złapałem sygnał, znalazłem scyzoryk. Pewnie grzybia zgubił albo stary, nie wiem, wyczyszczę, zobaczę. Także powiem szczerze, jestem fajnie dzisiaj zadowolony z tego dnia. Dawno tak nie znalazłem dużo rzeczy jak dzisiaj. Tam jeszcze zostało nam do wygrzebania parę rzeczy z gwoździ, może innych rzeczy zobaczymy. Także śmigamy dzisiaj do domu i do usłyszenia ponownie.
Na podsumowaniu. Zanim zacznę podsumowanie, chciałem podziękować za pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt pięć wyświetleń. Troszeczkę wiaterek dzisiaj wieje, ale tak pokrótce, zobaczcie, co znalazłem. Buteleczka, lata sześćdziesiąt trzy na spodzie. Jakaś, to jest butelka aluminiowa po piciu, nożyczki, jakiś nabój od syfonu. Tak, dwie podkowy, które mnie bardzo cieszą, bo dawno nie znalazłem. Dzwonek do roweru. Czekajcie, bo troszeczkę słońce świeci, cień pada. O tak będzie lepiej. Fajkę nie będzie nie za stara, nie za nowa, będzie współczesne, to będzie nożyk też współczesny. No i tak, jedziemy łuski, czterdzieści trzy data. To będzie D N czterdzieści trzy, nie wiem, czy wy to widzicie, ale niezłe znaleziska. No i będzie to od pasty do zębów, zobaczcie, angielskiej. A to będzie, mnie to wygląda na rękojeść, ale nie mam pojęcia dokładnie, co to może być, jakie, jakieś pomysły. Dajcie znać, napiszcie w komentarzach. Pamiętajcie o konkursie, zostawcie komentarz pod filmikiem z cyferką. Co dwa tygodnie wylosuję nagrody. Przepraszam jeszcze, że nie skończyłem tego odcinka, bo już niestety plany z wyjazdem pokrzyżowały mi wypad do lasu. Nie zdążyłem tego śmietniska przegrzebać dokładnie, także w następnym odcinku pokażę, co tam było, pójdę, wykopię. No i dziękuję jeszcze raz za tyle wyświetleń, także zapraszam do oglądania i do następnego odcinka.